Mokren łapsken filmen machen, bo już trzeba. Witam Państwa po jakże długim okresie milczenia. Milczenie spowodowane było tym, że byłem po prostu zajęty, nie chciałem wyciągać wniosków, e, póki nie przyszedł na to czas. E, zaczynam tak, tutaj może przerwę, bo chciałem pokazać tą wiecheć, e, która tutaj dynda w tym akwarium od dobrych trzech tygodni, ale może zobaczymy się za chwileczkę. E, Wiecheć może przeprosimy na chwilkę, co? No i właśnie, może nie był to za szczęśliwy pomysł, dlatego że wiecheć, okazało się, gromadziła odrobinę paproszków, które teraz będziemy sobie musieli pooglądać. Tak, być filmowcem to nie takie proste. Dlatego ja się nawet nie porywam na jakieś profesjonalne <laughs> historie. Dobra, e, chyba możemy zacząć serię, mm, tegoroczną serię jesienną pod tytułem Jak to poradziłem sobie z glonami. To znaczy nie to, że ja będę robił serię, tylko myślę, że cały YouTube zrobi serię. Sporo chłopaków miało i dziewczyn miało troszkę kłopotów tego lata. Ja zeszłego lata miałem również kłopoty. I teraz zastanawiam się, czy będzie to seria o tym, jak to myśmy sobie poradzili z glonami, czy też mm, seria o tym, jak to glony poradziły sobie z nami, ewentualnie po prostu zmieniła się pora roku. Piję cały czas do tego lata, nie potrafię tego do końca wytłumaczyć z sensem, ale chodzi mi to po głowie. Nawet pan we Wrocławiu mówił, że nie ma bata, żeby rośliny oszukać, nawet jak je odizolujemy od świata zewnętrznego. Mimo wszystko cykl ziemski prawdopodobnie ma tutaj coś do powiedzenia, ale proszę mnie nie pytać, żebym temat rozwijał, bo nie umiem. Dobra, pierwsze moje sinice mam już za sobą. Jak chciałbym powiedzieć, że walczyłem dzielnie, konsekwentnie, wiedzą, uporem, pot, krew i łzy z dupy yy, i wygrałem, ale to nieprawda. Yy, no niestety zrozumiałem po prawie dwóch miesiącach walki z sinicami, że yy, mogę im nafikać najwyżej i nic sobie z tego nie robiły. Yy, zrozumiałem, że po prostu nie wygram z tym. A, wiecheć wspomniana, to jak mi radzili, ale to dobrze, jak mi radzili, no po prostu coś tu musi pożerać, jedna wiecheć wyleciała, drugą wiecheć widać z tyłu, ale to później. Nie miałem dostępu do pistii specjalnie, bo pistia mi wyszła. Pożegnałem się z tą rośliną w głupi sposób w sumie. No, przegapiłem moment, kiedy mi się pistia skończyła.
Rzęsy już bym raczej nie chciał pakować do tego akwarium i przy okazji kupienia tej sałaty z tyłu yy, po prostu wpadłem na najprostszy pomysł, jaki tylko przyszedł mi do głowy. Po prostu kupiłem pęk moczary. Moczara, chyba najbardziej obciachowa roślina w akwarium roślinnym. Eee, strasznie mnie to strasznie mnie bawiła. Nigdy nie miałem moczarki na przykład w akwarium z C O dwa i nawożeniem i, i wow, no to rośnie, to rośnie. <laughs> Dużo już tego wyrzuciłem, ale zastanawiam się, czy w tym tygodniu moczara wróci jeszcze na swoje miejsce, czy już moczarę podziękujemy za współpracę. E, nie wiem, damy jej jakiś list z podziękowaniami. Tak czy siak, no jest parę wniosków, to znaczy jak widać akwarium już jest w miarę ustabilizowane, problemy odeszły, <clears throat> ale po kolei. A więc tak. Kiedy zaczęły się sinice dawno, dawno temu, już tak jakoś w maju, to po pierwsze przegapiłem moment, że coś mi się dzieje złego i że są to sinice. Sinice zaczęły, ognisko sinic zaczęło się mniej więcej tam, gdzie jest tutaj to w środku to hydrokotyle pod trawnikiem. Cóż zrobiłem, o ja głupi? Ściąłem trawnik, osłabiłem rośliny, tym samym dając możliwość yy, sinicom do pięknej propagacji, ro-, rośnięcia pięknego, przejęcia mi akwarium doszczętnie. Straty, no widać, no trawnika zostało może z pięć procent, ale wraca. Rotala, yy, która stoi obok pogostemona, niestety musiała zostać wycięta w pień i posadzona świeża z mojego emersiaka. Ja, czasami dobrze jednak mieć emersiaka. Ehm, mikrozorium myślałem, że stracę. No okazało się, że nie straciłem. Yy, także oprócz sinic miałem również glony. Odeogonium, takie już zakrawające na nitki, oraz pylenie szyb. Żeby nie komplikować tego, jak ja to zwykle, zwykle mam w zwyczaju, dlaczego miałem glony? Można by powiedzieć, że dlatego, że miałem sinicę. Okazało się, ale dopóki sinic się nie pozbyłem, to, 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 to nie wiedziałem. Pierwszy raz w życiu miałem sinicę. Yy, okazuje się, że sinica cyjanobakteria wytwarza tak silne związki allelopatyczne, jakieś enzymy puszcza do wody, które przeelegancko blokują rośliny. A w tym akwarium szło nawożenie cały czas, tak? Czyli tym razem już muszę przeprosić trochę substrat. To nie substrat chapał. To po prostu rośliny nie pobierały praktycznie nic.
Mądry Polak po szkodzie, oczywiście mogłem przestać nawozić, ale na sinice i tak by to nie pomogło. Po prostu sinice powodowały brak pobierania i, yy, i odkładanie się tych nawozów. I jaja były jak talala, dlatego że jednego tygodnia, jak sobie stestowałem azocik, to było go czterdzieści P P M przed podmianką. Po podmiance prawie pięćdziesiąt procent, no powiedzmy powinno być go tam o połowę mniej, tak? Po podaniu w ciągu tygodnia pięć P P M. No ile tego azotu tam powinno być? dwadzieścia, dwadzieścia pięć, jeżeli się nawet nic nie wzięło. Testy następne. Znowu czterdzieści. No było śmiesznie. Natestowałem się, nakropelkowałem się przez te ostatnie dwa miesiące jak głupi. W tym tygodniu akwarium już pod koniec tygodnia zachowuję się tak, że chyba dam sobie siana z tymi testami w tym tygodniu. Wszystko idzie w dobre strony. Dalej. Jeżeli chodzi o sinice, jak mówiłem, zrozumiałem, że nie poradzę sobie z tym takimi konwencjonalnymi sposobami. No i niestety użyłem, kupiłem najdwo-, najdroższe dwa gramy jakiegoś magicznego pyłku za prawie sto złotych. Mm, nie chcę tego reklamować. No niestety muszę użyć nazwy. Jest to chemiclean. Jeżeli chodzi o chemiclean, naczytałem się w internecie, na forach na przykład, bo próbowałem znaleźć, co to jest, skład. Niestety firma produkująca ten specyfik strzeże chyba dosyć mocno swojego produktu i co tam jest, diabli wiedzą, oni nie podają. Natomiast dobrze bawiłem się czytając na polskich forach, że chemiclean zawiera przecież erytromycynę. No tak, jakby jeden z drugim wziął opakowanie do ręki, to tam jest napisane wołami, że nie zawiera erytromycyny. Natomiast jest jeszcze napisane, że reguluje, coś to, nie pamiętam tego zdania, ale reguluje gospodarkę enzymów, więc kto wie, może sinicą chemiclean po prostu blokuje jakieś enzymy i uniemożliwia budowanie tkanki. Nie wiem, nie będę się zagłębiał w to, próbowałem znaleźć, bo ja lubię, jeżeli już jakąś chemię leję, z czego do końca dumny nie jestem, ale też nie będę się yy, tutaj kroił, że o Jezus Maria, bo nalałem chemii i teraz już nie jestem akwarystą. Yy, znaczy jestem akwarystą po złej stronie mocy. Yy, także i tutaj podziękówki dla Maciasa, który mając doświadczenie z tym specyfikiem oraz z podobnymi problemami co ja, trochę mi tam poradził. Daweczka poszła nie do końca taka jak Piszą, że trzeba tego użyć. Poszła daweczka odważna. Trochę bałem się o ryby, trochę bałem się o, o w ogóle o akwarium. Okazało się, że nic się złego nie stało. Sinice w ciągu czterech dni, pięciu poszły w cholerę. Yy, padło do mnie pytanie, czy jakoś tam czyściłem później te martwe sinice. Nie bardzo. Znaczy tyle wyczyściłem, co wychlastałem cały, całe, całą kryptokorynę Walkerii, która pięknie sobie teraz odrasta. Zerżnąłem ją jak trawnik, na rżysko, dosłownie. Ym... Trawnik to sam zgnił i... Natomiast y, największą robotę, jeżeli chodzi o, o martwe sinice, zrobiły kiryski podczas karmienia. To znaczy kiryski, buszując po roślinach i w, w substracie podczas żarcia, szukając żarcia, po prostu elegancko podrywały takie martwe, szare yy, kawałki sinic i tyle. Um, ja miałem dwa rodzaje sinic, te zielone i te czarne, oba skapitulowały po użyciu środka. I tyle. No nie będę się kajał tutaj, że, że, że nie dałem rady no, z sinicami. Natomiast dałem radę tyle, tyle, co akwarium wraca sobie do życia. Jak widać, kolega Taki akwarium poradził mi tutaj, ale tak naprawdę to po prostu się wbiłem na to. A że nigdy nie miałem, to kupiłem. No ale chyba trochę wpakowałem się na minę, bo kupiłem to z tyłu sałatowate takie, to jest Aponogeton ulvaceus. Zostało mi to zareklamowane jako pożeracz azotanów i wszelkiego innego e, nawozu i że szybko rośnie. No, nie wiem, czy nie strzeliłem sobie w stopę z tą rośliną, bo z tego co widzę, ona jest tutaj u mnie trzy tygodnie, a nie było jej widać, jak ją tam z tyłu wbiłem. Martwiłem się, czy ona w ogóle odrośnie. To rośnie szybciej niż szybko. I tak wygląda na to, że żabienica amazońska to w ogóle jest mała mysza przy tym. Już mi tutaj strzeliło kwiatem. Po polsku się to nazywa przeidiotycznie onowode, onowodek sałatnicowaty. Tak. No, średnio mi się ta roślina komponuje yy, z całym tym wystrojem akwarium, ale z drugiej strony całkiem fajnie wygląda. Jeżeli chodzi jeszcze o sinice, to yy, dlaczego ja się skapnąłem, że one mi tak zblokowały rośliny, że nie było pobierania? Ano to, że jak tylko sinice odeszły, momentalnie rośliny zaczęły bardzo szybko i fajnie rosnąć. Momentalnie, ale to dosłownie w ciągu dni mikrozorium zaczęło wypuszczać masę liści, gdzie naprawdę w wodzie było wszystko, a nie mogłem się mikrozorium doprosić przez miesiąc, żeby w ogóle jakiegoś listka zechciało mi tu wysrać.
Tak. Dalej. Glony. Mm, jako wynik moich sinic i nawożenia. Fajnie było. Jeżeli chodzi o Deogonium, to był to według mnie no po prostu za, za, za dużo azotu względem innych pierwiastków. Akwarium się przenawoziło, skumulowało, też już mi się nie chce gadać o tym nawożeniu. Oraz miałem przepotworne pylenie szyb. I tu ukłon w kierunku pana pod tytułem Aquapsychol, który dawno temu mówił, że jest to za dużo mikroelementów. No i zrobiłem eksperyment wsteczny. Wróciłem do nawożenia mikro jak kiedyś, czyli Profito, te tam cztery, trzy do pięciu mililitrów dziennie. W ciągu tygodnia właściwie sprawa się załatwiła, to znaczy tył jest jeszcze taki mętnawy, natomiast jak starłem szyby w zeszłym tygodniu z przodu, to już to nie odrasta. Tyle tylko, że nie wiem, czy chodzi o ilość mikro, czy fakt, że ten proszek mikro, który miałem, rozrabiałem sobie z wodą, nie zawierał yy, tego kwasu askorbinowego, czyli yy, no, konserwantu, który się dodaje, bo to mikro szybko mi się yy, psuło. I takie popsute lałem do akwarium i szczerze powiedziawszy nie mam bladego pojęcia, czy to ma jakieś duże znaczenie, czy też nie. No ale przestałem. Również mm, jakiś czas temu zacząłem sobie inaczej troszeczkę robić mieszankę makro, ale liczyłem to dokładnie tak, żeby podawać tyle samo P P M-ów co kiedyś. To znaczy uczepiłem się tutaj takiej metody łyżeczkowej, ale ja sobie te łyżeczki poważyłem i wyszło mniej więcej pięć gram. Nie chcę mi się już o tym opowiadać specjalnie, natomiast po prostu chciałem sobie ułatwić mieszanie soli. Yy, tyle, że chciałem to przeliczyć, żeby było dokładnie tak samo jak, yy, jak, jak kiedyś. Okazało się, że z moich wyliczeń wynikało, że jest to samo, a, a akwarium jakoś słabo na to reagowało. Także po prostu wziąłem się na sposób i odwróciłem całe nawożenie do czasów, w których akwarium działało mi najlepiej. Wróciłem do mieszania soli osobno, azot osobno, wszystko osobno i dalej robię sobie z tego, z tych płynów osobnych mieszankę na tam tydzień, dwa czy trzy. Tyle, że przestałem podawać takie ilości potasu, kiedy to odkryłem, że w moim mineralizatorze jest go już praktycznie dwadzieścia P P M i nie ma sensu tego dalej ładować. I chyba tyle by było, jeżeli chodzi o O wojnę moją z glonami, z sinicami i tak dalej. Jak tylko pozbyłem się sinic, to i pozbyłem się glonów. Wróciłem do nawożenia, które wydawało mi się, że jest jeszcze takie nie do końca wyuczone, a okazało się to całkiem łebska mieszanka, jak na moje akwarium. Oczywiście człowiek zawsze, jak już dobrze mu idzie, to zawsze by chciał lepiej i tutaj się takie pojawia przysłowie, że lepsze jest wrogiem dobrego. Tak. No i teraz plany na to akwarium. No, mówiłem, że będę restartował i pewnie, na pewno w tym roku to akwarium zrestartuję. No ale chciałbym jeszcze, żeby sobie ono tutaj jeszcze wydobrzało troszkę i zobaczymy, co się będzie działo dalej. Tęskni mi się trochę to moje mikrozorium, które mi tutaj zniknęło na bardzo długo. Co porobiły kryptokoryny w N T po lewej, to widać w ciągu, nie wiem, tygodnia, dwóch, jak stały, tak stały. Jak sinice zniknęły, to jak to poszło. To mała bania. No i tyle. W zeszłym tygodniu jeszcze miałem przygodę z zakończeniem się żywotności, znaczy tej. Po prostu skończyła mi się butla. Musiałem tydzień jechać na bimbrze, na trzech bimbrowniach połączonych szeregowo i dało radę. Jeszcze mnie to tak też zdziwiło, że no mimo wszystko tego C O dwa było wizualnie mniej szło przez tą kostkę, a P H było niższe niż przy butli. I teraz już jest butla, już podawanie jest z butli. Wczoraj yy, jakoś psim swędem udało mi się zahaczyć o, o Maidenhead. Yy, coś mi się wydaje, że z butlami C O dwa to ja już kończę zabawę, to znaczy będę po prostu próbował zrobić sobie tą instalację na gaśnicę. Yy, dajcie mi jakieś, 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 jakiś pogląd, czy gwint na gaśnicy pasuje do dyfuzora, czy muszę sobie jakiś nypel kupić, czy jakąś przelotkę, bo, bo nie jestem pewien. Ale na oko biorąc to chyba pasuje. Nie wiem. E, po raz kolejny sobie akwarium wyciągnąłem po ciężkim boju. Bardzo się z tego cieszę, dużo się z tego człowiek uczy i polecam czasami się trochę pobarować. Nawet jakby na nas akwarium miało wkurwiać wizualnie przez dwa miesiące, to nauki z tego ho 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 ho. I jeszcze na koniec. A, jedna tylko jedna dziwna rzecz mi się pojawiła i tutaj też Aquapsychol mi podsunął pomysł, te związki S I, krzemiany. Pojawiły mi się drobniusieńkie okrzemki, które już odchodzą. Kto wie, czy nie powinienem już tej wiecheci wywalić, żeby właśnie światło docierało, to okrzemki sobie pójdą. Ale wszystko jest na najlepszej drodze. O czym był ten filmik, to sobie pomyślcie sami. Trochę o glonach, trochę o nowych roślinach, trochę o sinicach, trochę o dylematach moralnych, pakować czy nie pakować chemię do akwarium. I tyle. No, mokre łapska, dziękuję.
Widzimy się, słyszymy się w następnym odcinku, który będzie diabli wiedzą kiedy, a o czym będzie, to również diabli wiedzą kiedy. Siema.